Hej, witam Was ponownie. Cały czas sobie pisałam na kartce, co Wam powiedzieć, a tak naprawdę chyba jest lepiej lecieć na spontanie niż po prostu pisać na karteczkach, co bym Wam chciała powiedzieć. Więc tak, minął mi dzień, że połowę dnia przespałam. <laughs> Bardzo ciekawe zajęcie, muszę Wam powiedzieć. <laughs> Szkoda, że tak mało osób obejrzało mój po prostu filmik. Ci, którzy nie wiedzą, mam na imię Basia. Jestem osobą po problemach, przypominam dla innych, tak? Tych, którzy nie oglądali wcześniej ani jednego mojego odcinka. Tworzę te filmiki dla Was oczywiście. Jeśli chcielibyście coś dodać do tych filmów lub zapytać o coś. Wiem, że jeszcze niewiele, o wiele możecie pytać, ale w niedługim czasie mam nadzieję, że to się poprawi, tak? Tak jak Wam wcześniej powiedziałam, mam parę chętnych osób, które udzielą wywiadu, które w ogóle potrzebują pomocy. Mam kolegę, który jest bardzo chory, Michał. Ma na imię, ci co mnie znają, to chyba znają Libera Michała, dla którego też poświęcę chwilę czasu swojego, żeby nagrać jakiś tam materiał. Na chwilę obecną mówię Wam wszystko od siebie, nie czytając czegoś z kartki. Chociaż taki miałam zamiar, nie powiem. <laughs> Wiem. To powinno wszystko płynąć od serca, tak? Wiem, powtarzam się, ciągle mówi, tak, wiem, dużo osób mi zwraca na to uwagę, ale każdy ma jakiś swój po prostu coś, co po prostu <laughs> powtarza albo jakiś tik, o, tak to nazwę. <laughs> Nie powiem, przy Was mi czasami brakuje słów. Zaczynam się jąkać. No ale co chcę powiedzieć? Jest wieczór. Nawet Wam pokażę. Wieczór za oknem. <laughs> Więc chwilę minęło od tego, jak się wcześniej słyszeliśmy. Nie wiem, jakby tu Was Nie to, że namówić, ale Boże, ciągle przychodzą mi jakieś linki, jakieś zaproszenia, które zakłócają naszą rozmowę. Jest to po prostu już męczące. Próbowałam znaleźć po prostu to, żeby zatrzymać te powiadomienia, ale jakoś mi się nie udaje. Nie wiem, jak was namówić lub po prostu co zrobić, żebyście po prostu oglądali i wspierali moje odcinki, bo zanim cokolwiek zacznę i zacznę na większą skalę, chcę mieć was poparcie. Tak jak powiedziałam, dajecie mi wtedy siłę i tak dalej, tak? Więc wszyscy, co oglądają, to jeśli chcą oglądać to, to chcę, żeby wiedzieli, jaką dużą moc ma publiczność. Bardzo dużą. No i co byście chcieli oglądać, też mnie interesuje. Czy chcielibyście oglądać przykładowo ludzi, którzy trudno mają w życiu i na przykład radzą sobie jakoś tam z problemami życiowymi, że z brakiem kasy, czy ludzi, którzy są po przejściach, którzy właśnie ukończyli jakieś tam programy lub detoksy. Czy chcecie oglądać, czy chcecie rozmawiać o zwierzątkach, czy chcecie rozmawiać no, o różnych tematach, naprawdę przeróżnych, o różnych ludzi, chorobach, którzy nie bardzo mają na to, żeby się leczyć. Oczywiście wszystko będzie podparte dokumentacją. Jeśli nawet mój kolega będzie występował w tych odcinkach, tak, i będę przeprowadzała i zadawała mu pytania, na pewno pokażę wam dokumentację to, że rzeczywiście ma taką chorobę. I znów to, Boże, żebyście nie myśleli, że po prostu to są jakieś po prostu kpiny, tak, i że żarty z was. Nie. Wszystko będzie, jeśli cokolwiek będę tutaj dokładała i wkładała do tych filmików, będzie oparte rzeczywistymi papierami, każdy będzie podparty rzeczywistym dokumentem, o tak wam powiem, <laughs> żeby było lepiej, bo chciałabym trochę iść na łatwiznę i mówić, I znów po prostu SMS. <laughs> I dlatego mamy te zakłócenia. Nic podobnego, to nie z powodu tego YouTube'a, tylko z tego powodu, że przychodzą mi non-stop SMS-y i każdy się wcześniej dopytywał, kiedy zacznę kanał. Nie mam takiej ochoty, żeby każdemu z oddzielna pisać, że już jestem na antenie i że na YouTubie, i że mogą oglądać. Co po niektórym dałam znać. Owszem, obejrzeli, za to im jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że dalej będą ze mną i będą śledzili moje losy. I mam nadzieję, że wy także mnie polubicie i będziecie ze mną, tak? Tak, wiem, powtarzam się, okej. Więc powiedziałam wam mniej więcej, jakie tematy mogę prowadzić. Nawet jeśli ktoś miał trudne przeżycie, też go wysłucham, albo na ogólnie, tak, na ofen, albo tylko dla siebie zachowam. Może do mnie zawsze napisać. Już wam podaję mój adres e-mailowy. Poczekajcie chwileczkę. <laughs> Sekundę dosłownie. To będzie... Boże, gdzie ja to zapisałam? Cholera, widzicie, jak jest potrzebne. To nie ma tego. Ale będzie Basia Osuch 84 małpa i dalej właśnie, co tu będzie właśnie. <laughs> Może to będzie taki dla was <laughs> ten, kto się domyśli dalej. Końcówka wiecie, jaka zazwyczaj jest, więc może ktoś się domyśli i ten. Czy poczekacie sekundkę? Nie wiem, jak ustawić. O, tak będzie chyba najlepiej. Przejrzę tylko. Boże, gdzie to było? Zapisywałam. Gdzieś zapisywałam numer swojego. Cholerka. Widzicie, jak trzeba, naprawdę nie ma czegoś. Zawsze jak coś nam jest potrzebne, to w tym najważniejszym momencie tego nie ma i pewnie nie znajdę, bo musiałabym każdą kartkę przełożyć, ale nie będę tego robić.
Więc następnym razem obiecuję, że podam wam swój adres e-mail, żebyście mogli już pisać do mnie. Z niecierpliwością czekam. <laughs> Chcę wam coś w ogóle pokazać. Czy w ogóle, bo może nie każdy wie, że jest coś takiego, masaż do głowy, no nie? To jest, wygląda to tak. Niczym jak ubijarka, no nie? Do jajek. Ale tak naprawdę tego się nie robi tak. Nie ubija się tym jajek, no nie? Tylko bierze się to do głowy. Powiem wam, że są niezłe efekty. Pewnie niektórzy z was znają to, jak to bardzo łaskocze. <laughs> I tym się masuje głowę, wiecie? Robi się masaż tym, ale to chyba też działa na jakieś bodźce, które po prostu nas <laughs> poruszają, no nie? Więc to jest coś takiego. Większość z was pewnie zna to. A ja może będę używać tego jako mikrofon, co? <laughs> Fajne by było, co? Nie, żartuję. <laughs> Oj, ktoś się do mnie strasznie dobija i są przerwy, więc na dzisiaj będę kończyć. Życzyć wam miłej nocy. I tak jak powiedziałam, czekam na wasze wsparcie. Wsparcie odnośnie takiego wsparcia, że lajkowanie, pisanie itp. Wiecie, jak to zrobić na pewno. Wierzę w was. Tak, chciałam wam pokazać masaż do głowy. Żegnam się z wami dzisiaj wieczór dłuższy, bo czuję się trochę pewniejsza, bo tak jak powiedziałam, każdy wasz like dodaje mi siły. Życzę wam miłej nocy i pozdrawiam wszystkich. <laughs> I dużo uśmiechu.